Cześć, tu Igor i Tomek, czyli kanał Wszechsprawność.
Nagrywamy z Centrum Przygotowania Sportowego, a w dzisiejszej rozmowie z Igorem porozmawiamy o stretchingu, czyli rozciąganiu i dlaczego nie zawsze działa tak, jakbyśmy chcieli. Zostańcie z nami.
Według Ciebie w takim razie jak to wygląda? Czy powinniśmy się rozciągać? Kiedy? Dlaczego?
Zanim takie pytanie, to dlaczego właśnie niektórzy mówią, że trzeba się rozciągać często, a teraz wiesz, też jest szkoła taka trochę ciężarowa, żeby się wręcz nie rozciągać, że zestaw odpowiednich ćwiczeń może zastąpić rozciąganie. Ja bym się cofnął do jakby praźródła, czyli postawienia sobie pytania, dlaczego pewne mięśnie mamy w cudzysłowie spięte, nie wiem, skrócone i czujemy, że musimy je rozciągać. Ja głęboko wierzę i zawsze wierzyłem w taką jakby teorię czasu i proporcji, w jakich pozycjach spędzamy ten czas. Co mam na myśli? Nie wierzę już teraz gdzieś tam po prawie trzydziestu latach w sporcie, w treningu, że jeden, dwa treningi zrobione w tygodniu nas spinają i one są źródłem problemu. Tak? Czym jest jedna godzina treningu w ciągu dnia w stosunku do tego, jak chodzimy, <laughs> siedzimy, stoimy, chodzimy, a nawet tutaj nie przesadzam, śpimy, prawda? Zgodzisz się, że jedna godzina treningu, nawet jakbyśmy tam jakieś głupoty robili, nie wiem, brzydko biegali, brzydkie martwe ciągi, przysiady robili, versus dwadzieścia trzy godziny, które też spędzamy w jakichś pozycjach siedzących, stojących, chodzących, leżących. Jeżeli nie robimy ich dobrze, robimy to na jakichś kompensacjach, wiesz, dziewczyny na obcasach, my skrzywieni, to te spięcia, ta dysproporcja moim zdaniem rodzi się tam i tutaj bym szukał problemu, a nie w tym treningu. To tak bardzo globalnie, więc sylwetka ogólnie, pozycja. W jakich pozycjach, w jakich sylwetkach głównie spędzamy czas, tym bym się zajął, a nie treningiem, czyli innymi słowy nie wierzę, że o, zrobiłem przysiady, mam spięte czwórki. To spięte czwórki po treningu siadów oznaczają, że ten mięsień mówi, okej, daj mi teraz spokój przez tam dwa trzy dni, ja jestem w trakcie przebudowy, nie rozciągaj mnie na siłę, bo to jest kolejny bodziec, zajmij się czymś innym, czemu masz, nie wiem, przodopochylenie miednicy, zaokrąglone barki, czemu chodzisz w obcasach, w Air Maxach i tak dalej. A co ty sądzisz?
No, czyli tu wracamy według tego, co mówisz, do takiej genezy, czyli naszego stylu życia tak naprawdę, nie?
Tak jest.
I to w każdej dziedzinie, nie tylko w treningu, nie tylko w naszej sylwetce, ale i w odżywianiu i tak dalej. No wszędzie powtarzamy o tym, że ten styl życia jest rzeczywiście kluczowy i przede wszystkim to jest większość czasu, które spędzamy, nie?
Styl życia.
I ja myślę, że no nie da się na to inaczej patrzeć i chyba rzadko ktoś mówi, że rzeczywiście samym treningiem się pospinamy. No, możemy tu brać pod uwagę jakiś trening stricte kulturystyczny, nie wykorzystujący gdzieś tam pełnego zakresu ruchu, żeby bardziej uwydatnić gdzieś tam pik ten mięśniowy. I wtedy rzeczywiście myślę, że można powiedzieć coś tam o tym rozciąganiu, że no warto by było jednak, żeby ten mięsień poznał pełny zakres, ale u większości społeczeństwa I u amatorów, i u osób, którzy trenują rekreacyjnie, to na bank będzie to, co się dzieje w ciągu dnia, czyli ich styl życia przekłada się na te pozycje, tak, a te pozycje przekładają się na to, jak później są pozamykani. I do mnie też trafiają klienci, którzy na przykład, co jest teraz bardzo częste, są zgarbieni, albo dzieci już są pogarbione, no i myślą, że jak pochodzą raz w tygodniu, czy dwa, czy nawet trzy razy w tygodniu na godzinny trening, coś tam poćwiczą, wzmocnią mięśnie, to że ta pozycja się poprawi. Niestety, tu nawet jeżeli wypracujemy mięśnie, jeszcze zresztą to są bardzo często osoby, które są w stanie się wyprostować, bo jeżeli jest ktoś, kto już się nie jest w stanie wyprostować, to już wiemy, że to jest duży problem, nie? I wtedy trzeba pracować. Ale jeżeli ktoś jest w stanie świadomie mięśniowo się wyprostować, no to to, że poćwiczy i jeszcze wzmocni bardziej te mięśnie, które i tak działają, tak? No to to nic nie zmieni. On musi po prostu pilnować tego w życiu codziennym. Nie wiem, na jakie ty osoby ewentualnie trafiasz, czy właśnie spotykasz się z szerszym jakimś poglądem?
Wiesz co, myślę, że trafiamy na te same osoby. Mi się teraz przypomniało, taki kubek kiedyś dostałem, on miał być motywacyjny, że jedna godzina treningu dziennie to cztery procent twojego dnia. Tam sobie to szybko obliczyłem i rzeczywiście jedna z dwudziestu czterech to jest tam cztery z hakiem. No ale zadajmy sobie pytanie, a co z tymi dziewięćdziesięcioma, dziewięćdziesięcioma sześcioma procentami? I właśnie tutaj bym poszukał problemu, no bo co, siedzimy, myślę, że osiem godzin dziennie to już y, leciutko, bo przecież nie siedzimy tylko w pracy, siedzimy przy jedzeniu, czasem oglądając telewizję, więc to się wydłuża, to siedzenie, o którym ty pewnie zaraz słówko powiesz, dlaczego ma dla nas taki wpływ. E, ja tutaj bym dorzucił naprawdę obuwie z dużą piętą, bo jednak to jest jakby tak logiczne, ja wiem, że mam ten problem, że jeżeli spędzamy x godzin stojąc, chodząc i mamy jakąś podkładkę dwu trzy centymetrową pod pięty, no to chyba nie trzeba być czarodziejem i mistrzem, żeby wiedzieć, że jakby nasze ciało ma jakby wtedy cały czas tendencję do takiego przewracania się do przodu. Oczywiście nie chce się przewrócić, więc musi włączać jakieś mięśnie wyhamowujące to przewracanie. No i ta dwójka z tyłu cały czas będzie pracować, żeby ta miednica nie przechyliła się, nie fiknęła do przodu, więc no buty zero, wiadomo, nie są sexy, nie są śliczne, chociaż są coraz ładniejsze, ale to jest jakby element u- układanki, prawda?
Ja tutaj wcześniej wskazałem palcem, bo mam tabliczki z takimi właśnie sloganami, hasłami ala motywacyjnymi. Jest tam między innymi ta o tych czterech procentach, że rzeczywiście godzina treningu to jest, to jest cztery procent naszej doby.
A, jest! Zasłonięte miałem.
Ale to, co ty też powiedziałeś, to jest kwestia tak naprawdę adaptacji, nie? Czyli nasz organizm się adaptuje i tak samo jak trenujemy, nie wiem, chcemy się nauczyć dobrze jakiejś techniki, musimy ją wykonywać po prostu bardzo często, żeby się jej nauczyć. I wszystkie sporty techniczne polegają na tym, że całe życie możemy się uczyć jakiegoś jednego elementu i cały czas coś tam delikatnie poprawiać. Ja trenowałem bardzo wiele lat judo i tam no, uczysz się technik, które no, w pewnym momencie poznajesz praktycznie gamę wszystkich, wybierasz sobie część, których chcesz się nauczyć, bo nie jesteś w stanie wszystkich idealnie opanować tak, żeby je robić w walce. Czasami w warunkach takich testowych, że tam stoimy i masz wykonać rzut, to, to umiesz wykonać wszystkie, ale potem, żeby je wykonać w walce, musisz je umieć perfekcyjnie, więc uczysz się ich całe życie. Tak samo będzie z podnoszeniem ciężarów i tak dalej, i tak dalej, z każdą dyscypliną sportową niemalże, gdzie jakaś technika wchodzi w grę.
No i tu mamy to samo. Ty mówisz o chodzeniu na podwyższonej pięcie, czy kobiety na szpilkach, czy mężczyźni w jakichś Air Maxach i tak dalej. A możemy też mówić właśnie o pozycji siedzącej, o której no bardzo dużo się, się mówi, no bo jednak spędzamy, wiele ludzi spędza w niej większość swojego czasu w ciągu dnia, no i w konsekwencji większość życia, więc nasz organizm też się do tego adaptuje poprzez pomiędzy, między innymi ściąganie tej grupy kulszowo-goleniowej, czyli tyłu uda, czyli mięsień dwugłowy, półścięgnisty, półbłoniasty, e, pośladek, jest zmieniona trochę pozycja miednicy, tak, ona idzie sobie do tyłu pochylenia, no i to finalnie też powoduje, że te mięśnie działają troszeczkę inaczej.
Dorzuciłbym jeszcze, Igor, do tej naszej układanki takie pojęcie jak pamięci mięśniowej. Ona znowu będzie spójna z tym cztery godziny, cztery procent versus dziewięćdziesiąt sześć procent, bo pewnie słyszałeś wiele takich rad speców, wyprostuj się, nie garb się i na chwilę powiedzenie komuś, żeby ściągnął łopatki.
Mhm.
Wiemy, że to nie ma racji bytu, bo jego organizm sekundę wróci do jego jakby pozycji, która jest dla niego, nie mówimy, że dobra, ale tak wypracowana, że stała się komfortowa, oszczędza energię, czyli pozycja zgarbiona i tak samo przyjście na trening i zrobienie jednej serii rozpiętek rozciągających, potem jakiś face pulli. Oczywiście nie zaszkodzi, ale versus ten nasz styl życia, no nie ma szans. Może to być walka z wiatrakami, a po co marnować swój czas? Więc oczywiście na treningu można się rozciągać, można ćwiczyć, ale znowu pomyślmy o tej proporcji, tam dziewięćdziesiąt, zaokrąglę, dziewięćdziesiąt pięć procent nie trenujemy, pięć procent nawet trenując codziennie trenujemy. Jak możemy poprawić nasze spięcie, czyli wiesz, mieliśmy rozmawiać o rozciąganiu, nawet go nie liznęliśmy i może dobrze, bo poświęćmy czas na diagnozę i może nie będziemy musieli rozmawiać o rozciąganiu. Co ty byś polecił właśnie w stylu życia, takie proste quick fixy, ale też treningowe?
A jeszcze, jeszcze tylko wrócę na chwilę do tego, co wcześniej mówiliśmy, co powiedziałeś na początku swojej teraz wypowiedzi, bo mi się przypomniał też taki case study mój prywatny odnośnie akurat małego dziecka, które jak się rodzi, to je tam lulasz i często trzymasz na rękach, czy kąpiesz w wanience i się gdzieś tam nad tym pochylasz. Ja na przykład raczej staram się przez całe życie trzymać wyprostowaną sylwetkę i w momencie, kiedy nosiłem dziecko, czyli dochodził jeszcze ciężar i się nad nim garbiłem, żeby je tam ululać, strasznie czułem między łopatkami, wiesz, wszystko mnie tam po prostu bolały, całe plecy. A co ciekawe, mój organizm się tak do tego adaptował, że czym to dziecko, to dziecko dorastało, było coraz większe, coraz cięższe, a ten ból był coraz mniejszy, nie? Czyli ja się adaptowałem trochę do tego, do tego noszenia, teraz jest drugie dziecko i na przykład już tego tak nie czuję, nie? Ja pamiętam, że przy pierwszym była masakra. Więc na pewno nasz organizm ma duże takie możliwości adaptacyjne. Jeżeli mu dajemy jakiś bodziec i wytrzymujemy go przez bardzo długi czas, on się staje dla nas naturalny.
Tak samo, jeżeli będziemy to, co powiedziałem wcześniej, ćwiczyć, a nie będziemy tego kontynuować później w życiu codziennym, no to to, to się po prostu nie poprawi. I możemy zadziałać tutaj moim zdaniem wielokierunkowo, czyli może być etap rozciągania, powinny być ćwiczenia, które wykorzystują ten pełny zakres ruchu, no ale przede wszystkim musimy też popracować nad naszą pozycją. Jeżeli na przykład mówimy o garbieniu, no to musimy jednak o tym pamiętać w ciągu dnia cały czas. Są do tego różne narzędzia też, nie wiem, jakie jest twoje zdanie na przykład na temat pajączków czy jakichś elementów ściągających plecy?
Będę szczery, przetestowałem wszystkie, kiedy się bawiłem w różne wynalazki z Allegro i, i z, z Alibaby. Nie wierzę w to, bo znowu to musi być połączone z naszym mózgiem i powiedziałeś fajne słowa, że organizm nasz człowieka jest w stanie się zaadoptować do wielu rzeczy. Niestety potrafi się równie fajnie adaptować do dobrych rzeczy, jak do złych rzeczy, tak? I raczej bym szukał rozwiązań małymi krokami, czyli jak już kupujesz pajączek albo kupujesz biurko do pracy na stojąco, które, no nie oszukujmy się, na pewno jest lepsze od pracy na siedząco. Ja teraz takie mam i powiedzieć Ci coś szczerze, nie potrafię piętnastu minut wystać. Wszystko mnie boli.
No.
Wszystko mnie boli. A dlaczego? Bo ja nagle postanowiłem, że z, no, może osiem godzin się dziennie nie pracuję siedząco, znaczy przy komputerze tylko tam sześć, że sześć godzin zamiast sześć godzin siedzieć, będę teraz sześć godzin stał. Jest to niewykonalne, więc metoda małych kroków, kochani. Bardzo polecamy możliwość pracy na stojąco, bo wtedy jednak ta pozycja, i to jeszcze na przykład boso, prawda, żeby nie było, że osiem godzin, tam sześć godzin pochylamy się do przodu. Eee, Więcej mięśni pracuje, jest to bardziej aktywna sylwetka, bardziej naturalna, bo nie oszukujmy się, siedzenie na czymkolwiek nie jest naturalną pozycją. Naszą naturalną pozycją jest słowiański przykuc albo głęboki przysiad, w którym spędzają czas nasze małe dzieci czy plemiona południowoafrykańskie. Więc metoda małych kroków. Jak kupujemy wysokie biurko do pracy stojąc, to pięć minut co godzinę. Zacznijmy od tego, potem dziesięć minut co godzinę i może po kilku miesiącach, tak jak budujemy maksa w przysiadzie, uda nam się wystać godzinę. Dla mnie to jest niewykonalne, tak jeszcze. Albo drugi e, motyw, jak już nie, nie mamy stojącego biurka, pracujemy gdzieś w coworkingu, w pracy, ustawić sobie naprawdę jakiś budzik, przypominajkę i co godzinę wstać, porozciągać się albo zejść do głębie, głębokiego przykucu na trzydzieści sekund, minutę, trzymając się czegoś, fajnie biodra rozciągniemy. Wiesz, ja miałem wiele razy, razy takie pytania, więc ty jakby oddam tutaj tobie e, mm, głos. Ludzie nie rozumieją, a czym się różni siedzenie na krześle od siedzenia w głębokim przysiadzie. Dla nich to jest to samo, a wiemy, że różnice są kolosalne.
No tu jeżeli chodzi ogólnie o siedzenie przy biurku, czy w ogóle format pracy, ja też nagrywałem kiedyś taki filmik, o którym mówiłem o ergonomicznym stanowisku pracy i tu właśnie można było też to pod wieloma względami rozpatrywać. Po pierwsze, ergonomiczne stanowisko pracy ma sens, bo tu chodzi nie tylko o to, jak siedzimy, ale też o to, gdzie są umieszczone poszczególne rzeczy, z którymi pracujemy, nie?
Hmm?
Czyli jeżeli ktoś właśnie albo przez cały czas musi zadzierać głowę, albo cały czas musi mieć tą głowę skręconą, bo tam jest monitor, a wszystko inne ma ustawione frontalnie, no to musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, gdzie najwięcej czasu spędza, albo tak zrobić, żeby móc po prostu tą swoją pozycję zmieniać. Ale to już mówimy o całym takim środowisku. Natomiast jeżeli chodzi o stricte krzesło, to też no, są prace, ktoś ci powie, wiesz, ty powiedziałeś, że stojąco, że biurko wysuwane, ktoś ci powie, że pracuje w takim korpo albo tym, że tam w ogóle nie ma opcji, nie ma mowy i tylko można siedzieć.
To wstyd. Co ludzie powiedzą?
No albo będziesz się wyróżniał na tle innych, którzy siedzą, a tu ma być wszystko spójne i wszyscy mają w swoim boksie cicho siedzieć, nie? Więc jeżeli ktoś ma taką sytuację, to też znowu będzie rozpatrywał, jak w takim razie siedzieć, nie? I na przykład, nie wiem, odpali filmik, gdzie ktoś właśnie pokazuje ergonomiczny fotel, sposób siedzenia i siedź idealnie wyprostowany, wszystko mnie idealnie. I to jest fajne, ale to jest też fajne na chwilę. Czyli tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim będzie, żeby się ruszać. Czyli jeżeli ja raz usiądę sobie krzywo w jedną stronę, to potem niech sobie usiądę krzywo w drugą stronę, raz zgarbię się, wejdę w zgięcie kręgosłupa do przodu, raz się przeprostuję, potem po jakimś tam czasie porobię troszeczkę ruchu, wstanę. Ja też zawsze polecałem, żeby sobie nawet jeżeli ktoś ma tak, że się zagłębia w pracę i po prostu nic innego nie widzi, to sobie ustawić jakiś budzik i chociażby co godzinę wstać i nie wiem, napić się wody. To będzie dwa w jednym. Raz, że się poruszasz, dwa, że jeszcze uzupełnisz płyny, nie? Także można szukać takich rozwiązań, które będą mało impaktowe, nie będą tu zmieniać jakby drastycznie twojego stylu pracy albo będą ingerować w coś, co nie wiem, twój pracodawca na co nie pozwala, a będziesz mógł je wdrożyć i to już będzie dla ciebie zdrowe. Czyli jak siedzimy, to samo jest na przykład z siedzeniem na piłce. Niektórzy mówią, siedzenie na piłce to już jest super zdrowe i siedź na piłce przed komp.
Rozwiąże wszystkie problemy.
Tak, to rozwiąże twoje wszystkie problemy. No nie do końca. Na piłce fitnessowej już teraz nie będę pokazywał, ale też można usiąść zgarbionym. Jeszcze będę się bujał, więc jeszcze będę sobie robił kompresję na kręgosłup w takiej pozycji zgarbionej. Oczywiście piłka będzie wymagała ruchu, więc pod tym względem ona jest fajna, bo będzie ci się na przykład nudzić się, to sobie na niej poskaczesz, pobujasz się i to jest super. I o to chodzi. Ma ta miednica sobie się ruszać, mają twoje mięśnie cały czas pracować.
Dobra, to dwa, trzy takie dobre rady, quick fixy, e, które każdy z nas by dał. Wiadomo, pewne rzeczy się nie da przeskoczyć, jeżeli macie takie środowisko pracy, że no nie możecie, nie wiem, tam ćwiczyć, robić śmiesznych, nieakceptowanych społecznie rzeczy, no to te rady jakby Igora, czyli na przykład za każdym razem jak przyjdzie mail z eskalacją od szefa, to jest to dla was sygnał, żeby wstać, porozciągać się, zrobić kółko. Chyba że takie maile macie co pięć minut, to lepiej dla was. Natomiast trzy jakby ćwiczonka, pozycje, bo zaraz sobie też przejdziemy do treningu, treningu, ale takie trzy pozycje ćwiczonka, na szybko, wiesz, nie ma, nie przygotowaliśmy się w ten sposób, że ze stu trzy.
Mhm.
Dla mnie by to było kilka razy dziennie zejść do głębokiego przysiadu. Jaki by on nie był, jeżeli jest słaby, przewracamy się, to złapać za nogę stołu, cokolwiek i zacząć od trzydziestu sekund, może dojdziecie do dwóch, trzech, pięciu minut, poprzebywać w luźnym słowiańskim przykucu. Chyba nie ma jednego lepszego ćwiczenia, które rozluźnia i rozciąga wasze biodra. Biodra to moc, biodra to jakby ten powerhouse, od którego wszystko się bierze. To jest jedynka. Dwójka, ja bym chyba postawił na drążek, więc wiadomo, ale znam takie przypadki, że namówili pracownicy szefa i zamontował im drążek, wiesz, no Nie trzeba być naprawdę bardzo postępowym, żeby się na to zgodzić. W domu prawie każdy może taki drążek e, zawiesić, a pod względem odcinka piersiowego, barków, no też trudno wymyślić jedną lepszą rzecz niż powisieć regularnie, codziennie. I trzecie to jest takie, powiedzmy, już ćwiczonko, którego no, na pewno w firmie nie zrobimy, ale taka dla mnie jedna pozycja, która załatwia kilka tematów, to jest e, taka, nie wiem, pozycja tabletop kraba, tak? Czyli jesteśmy, siedzimy na tyłku, e, podpieramy się rękami na ziemię, a podnosimy wysoko biodra, tak? Czyli aktywujemy tyłek, rozciągamy, może nie super mocno, ale aktywujemy tył, rozciągamy przód i do tego jeszcze bardzo fajna taka pozycja, w której nie spędzamy, za... tak, bo to jest logiczne, w takiej pozycji spędzamy dużo czasu, więc jak ją odkręcić, naprawić? No jakąś pozycją, gdzie te ręce mamy bardziej za sobą. I tak samo w takiej pozycji spędzamy godziny, to wyprostowana pozycja też kilka minut. To są moje takie trzy chyba quick fixy.
No a jeszcze odnośnie tego drążka, to chodziło Ci po prostu zwis na drążku, czy?
Luźny zwis na drążku.
Okej. Przy zwisie na drążku można jeszcze fajnie się bujać klatką do przodu na przykład, tak, żeby jeszcze bardziej otwierać sobie klatkę.
I kipping pull-upy crossfitowe.
A to już, to już wyższa szkoła, ale e, no nie przygotowywaliśmy się do tego. Ja jakbym miał wskazać takie trzy, oczywiście ten przysiad jest, jest super. E, Na pewno też jeżeli ktoś nie jest w stanie tak super zrobić pełnego przysiadu, jeszcze w nim wyczekać, albo chce pracować nad ustawieniem miednicy i pleców, to dobrze jest się czegoś złapać, jakiegoś słupka stołu, czegoś, co się nie przesunie, tak żeby móc sobie tą klatkę piersiową i biodro wpychać.
Ale po jakimś czasie próbować puszczać, puszczać i może się uda.
Tak, tak, no bo poprawiać. Ale myślę, że jeżeli byśmy w tą stronę szli, że powiedzmy te twoje trzy ćwiczenia, ja bym miał coś jeszcze dorzucić, to na pewno przeprost ogólnie w kręgosłupie z wyciągnięciem rąk do góry i otworzeniem klatki. Można to zrobić na przykład przy framudze drzwi, żeby sobie zaprzeć ręce i właśnie otwierać tutaj górę, nie? Czyli rozciągać klatkę piersiową, która jest cały czas zamknięta i doprowadzać do takiego przeprostu w odcinku piersiowym kręgosłupa. Możemy też zrobić pozycję leżąc na brzuchu, wyprostować ręce, czyli takiej po polsku foki, gdzie też będziemy rozciągać sobie, ale tu już bardziej, bardziej brzuch, ale też troszeczkę zginacze biodra, więc to też będzie fajna pozycja. No i coś, co ja na przykład polecam, jeżeli chodzi o siedzenie przy biurku, co dużo ludzi robi, ale jakby nie przykładając do tego wagi, czyli zakładanie nogi na nogę. Czyli zakładamy sobie stopę jednej nogi na kolano drugiej nogi. I to jest pozycja, którą niektórzy po prostu uważają za jakąś tam wygodną, ale po pierwsze, róbmy to na jedną i na drugą stronę. Po drugie, trzymajmy e, proste plecy i zadbajmy o ustawienie miednicy, bo to jest bardzo fajna pozycja do rozciągania mięśni pośladkowych e, i jeszcze do tego w rotacji, więc e, możemy z tego naprawdę super skorzystać i ja to polecam właściwie każdemu, kto ma te mięśnie pośladkowe poprzykurczane, żeby sobie w pracy coś takiego wykonać.
No właśnie.
Tylko właśnie, bardzo często zdarzają mi się osoby, że jedną nogę zakłada luźno, bo na przykład robił to w życiu, zakłada luźno, a drugiej w ogóle nie jest w stanie założyć na kolano. Albo zakłada nogę na kolano, ale przy tym automatycznie plecy idą do takiego zgięcia, że no nic tam się nie rozciąga tak naprawdę, nie? Oprócz tego, że noga jest trochę wykręcona. Więc to myślę, że by było takie Ode mnie chyba. I jeszcze, no powiedzmy trzecie w takim razie, oprócz wyprostu nogi na nogę, to żeby rozciągnąć tył uda, tak po prostu się troszeczkę pobudzić, rozciągnąć, to nawet na siedząco e, czy na stojąco ustawić sobie miednicę do przodu pochylenia, czyli wypiąć tyłek i wyprostowaną nogę zrobić skłon najpierw do jednej, potem do drugiej, czyli też całą tylną taśmę, napięcie, żeby też łydka się rozciągnęła i po prostu tak troszeczkę się tutaj takim nowym zakresem gdzieś tam pobudzać jak najczęściej.
Zobacz, Igor, obydwaj mamy, zgadzamy się, że słowiański dziecięcy przykuc jest super. Obydwaj wskazaliśmy jaką, jakąś pozycję otwierania odcinka piersiowego barków. Ja w zwisie, ty na oframugę.
Musiałem wymyślić coś innego.
I jak to połączyć do kupy? Mamy overhead squat, więc przejdźmy na siłownię, czyli mamy full sprzęt, wszystko co tylko chcemy, mamy godzinę, półtorej czasu. No właśnie, tutaj do tego pierwszego pytania, które zadaliśmy na początku odcinku, odcinka sobie wróćmy. Są tacy, co mówią, że jak dobrze trenujesz, to się rozciągać praktycznie nie musisz. Jest tu wiele zgody, nie podpiszę się pod tym, bo to zależy, ktoś mógł ten, już przyjść jakby na ten trening z takimi kompensacjami, tak pospinany, że no nie odkręcimy tym treningiem, sobie powiedzieliśmy, ale można trenować tak, żeby nie pogłębiać tych zmian, tylko naprawiać. I tu na pewno jest praca na ruchach wielostawowych w jak najpełniejszym zakresie ruchu, a takim zwieńczeniem jednak dla jednych ćwiczeniem, dla których koniecznością, jak w weightliftingu, o którym sobie będziemy rozmawiać, a dla niektórych bolesnym, piekielnym testem mobilności jest ten overhead squat.
Tak, overhead squat będzie badał nam wiele rzeczy, więc też pojawia się nawet w testach różnych do badania mobilności, między innymi w F M S-ie. Ja akurat nie jestem zwolennikiem tego no, całego protokołu, jakim jest F M S, ale overhead, nawet nie overhead squat, ale po prostu sam przysiad y, zawsze robię z klientami, żeby zobaczyć, w jaki sposób się układają, bo już po tym, jak układa im się stopa, jak oni definiują w ogóle pełny przysiad, jak go wykonują, jak się czują komfortowo w poszczególnych pozycjach, jestem w stanie bardzo dużo stwierdzić, nie? I później sobie na przykład przechodzę i już badam poszczególne rzeczy. Oczywiście też bardzo szybko, bo to nie chodzi o to, żeby spędzać godziny na zbadaniu każdego dokładnie mięśnia, bo my chcemy, żeby one pracowały w konkretnych ruchach i żeby pracowały prawidłowo. Overhead squat, czyli jeszcze coś nad głową trzymane, no to już jest taka wyższa szkoła jazdy i tak naprawdę wielu osobom takim, co dopiero zaczynają swoją przygodę i wiedzą, że są pospinani, no nie, no nie ma szans, żeby to zrobili, nie? Przynajmniej nie tak, żeby to było jakieś poprawne i żeby na przykład jeszcze dorzucić im obciążenie nad głowę, to już w ogóle będzie, będzie słabo. Natomiast na pewno jest to bardzo fajne ćwiczenie i ja swoim klientom też powtarzam to, że w momencie, kiedy już doprowadzimy do tego etapu, gdzie mięśnie są w dobrym, pracują w dobrych zakresach, I będziemy je wykorzystywać w tych dobrych zakresach, czyli będziemy wykonywać te ćwiczenia. I ja na przykład właśnie przez to staram się ostatnio robić regularnie rwania, bo tam jest ten overhead squat, przyjęcie sztangi, jest to jeszcze bardziej skomplikowany ruch i wykonując tylko to, powoduje to, że nie muszę się rozciągać, bo ja tych zakresów po prostu używam, nie? I przez to, że ja ich używam, moje ciało je pamięta, są jeszcze wykorzystywane z dużym obciążeniem, więc tym bardziej organizm musi te zakresy trzymać i mieć w nich tą kontrolę motoryczną.
Ja będę trochę z uporem maniaka ten overhead squat wałkował. Powiem Ci dlaczego. Spotkałem się wielokrotnie w swojej karierze trenera CrossFit z takim stwierdzeniem, że ja moim podopiecznym, tutaj było to stwierdzenie trenerów personalnych, tak ja nazywam ich post-crossfitowych, czyli byli crossfitowcami, trenerami, potem poszli na swoje i zaczęli crossfit hejtować i mówią, ja swoim podopiecznym overhead squatu nie daję, bo nie potrzebują go, nie ma takiej potrzeby. I ja tak już z przymrużeniem oka nie denerwuję się, to komentuję, bo co to znaczy nie potrzebują, tak? Stwierdziliśmy, że to jest fenomenalny pewien papierek lakmusowy nie tylko mobilności bioder, stawów skokowych, mobilności kręgosłupa, szczególnie wyprostu jego górnej części, barków, łokci, nadgarstków. Więc czemu nie mamy dążyć, żeby w, jeszcze w ruchu, czyli jest to ruch dynamiczny, a nie statyczny, bo biodra pracują, a reszta musi stabilizować. Czemu nie dążyć, żeby ten overhead squat mieć coraz lepszy? Jeżeli mamy w głowie, że od razu mamy komuś narzucać sztangę, czy nawet ciężary, no to wiadomo, głupota, ale kijek, czyli rozciągamy biodra, rozciągamy odcinek piersiowy i powiedzmy co miesiąc, co dwa sprawdzamy, jak w globalnym ruchu, w dynamicznym ruchu, jakim jest O H S, to się zmienia, a jak już ktoś będzie miał na kijku fajny overhead, czemu go nie dociążyć? Wiesz, zadam może pytanie inaczej. Wolałbyś mieć pacjenta, który bierze w back squacie sto pięćdziesiąt kilogramów, czy takiego, który bierze w overheadzie sto kilogramów? Ja w nocy o północy mnie obudzisz, nie mam wątpliwości. Wiesz dlaczego? No bo po pierwsze, overhead squat, jak ktoś bierze stówę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w back squacie weźmie sto pięćdziesiąt, a poza tym, no znowu checklista, wiesz, jak jest odhaczona, wiem, że on no sto kilogramów może się da w jakichś kompensacjach bardzo brzydko, ale jak go poproszę jeszcze w wąskim chwycie, to raczej wiem o nim bardzo dużo.
No właśnie.
Mam taką porcję informacji, nie tylko, że jest silny, nie tylko, że jest mobilny, w każdym aspekcie potrafi to połączyć i możemy się zabrać za rwanie.
No tu na pewno jest problem taki, że jeżeli mówimy o amatorach czy osobach, które po prostu przyszły na siłownię, czy trenują nawet z trenerem i ich głównym celem jest, nie wiem, schudnięcie, czy poprawienie sylwetki, czy samopoczucia, to na pewno jest to na tyle trudne ćwiczenie, że no wiele osób może nie chcieć go wykonać, a trener nie zawsze jest po to też, żeby tam koniecznie namawiać. No, no fajnie by było spróbować, powiedzieć, jakie są zalety tego i że doprowadzenie do takiego overhead squat jeszcze z obciążeniem, no to jest super, super skill. Ale no może być tak, że nie każdemu będzie to potrzebne w takim wydaniu, że po prostu nie chce aż tak się poświęcać, powiedzmy, takiemu zadaniu, nie? Więc y, można ewentualnie to dzielić. No na pewno przysiad moim zdaniem jest podstawą, żeby każdy był w stanie zrobić pełny, chociażby właśnie dlatego, że potem możemy sobie utrzymywać te nasze biodra i nogi w dobrym stanie i kolana i wszystkie w ogóle stawy, które będą towarzyszyły temu e, ćwiczeniu. Natomiast e, no, overhead squat jest na pewno już taki skomplikowany i ja wyczynowym sportowcom uważam, że wszyscy powinni robić, bo też często prędzej czy później możliwe, że będą mieli do czynienia z rwaniami. Jeżeli chcą robić trening taki power, mocy przed jakimiś zawodami czy coś, no to, to fajnie jest sobie to rwanie wplatać. No a tak naprawdę jak się nie ma żadnego overhead squatu, to to rwanie będzie kulawe. No wiadomo, można zrobić power na prawie wyprostowaną sylwetkę, ale też będziemy tam dużo mniej stabilni, jeżeli nie będziemy potrafili z tym ciężarem zrobić przysiadu jakimkolwiek, nie?
O weightliftingu będzie w kolejnej rozmowie. Na dzisiaj kończymy. Jeszcze urodził mi się pomysł na kolejny temat, Igor, dzięki Tobie, bo fajnie powiedziałeś, że trener może nie kazać, może nie narzucać podopiecznemu robienia overhead squatu. Oczywiście jakby zgadzam się z tym, ale fajny może być temat na odcinek w ogóle, jaka jest rola trenera? Czy re-, trener powinien robić to, co jest dobre dla klienta, czy tylko to, co ten klient chce? Pewnie nie będziemy za dużo zdradzać, przedyskutujemy sobie to przy kawce. Na dzisiaj kończymy. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy coś rozwinęli, coś dodali, poruszyli jakieś inne zagadnienie, piszcie koniecznie w komentarzu. Zbierzemy to do kupy i zrobimy dedykowane Q and A.
No i dzisiaj to rozciąganie poruszyliśmy od takiej może specyficznej strony, czyli może nie każdy jest teraz usatysfa- usatysfakcjonowany, że powiedzieliśmy wszystko, bo tak naprawdę stricte nie powiedzieliśmy o metodach rozciągania, o samym rozciąganiu, ale myślę, że można by było jeszcze ten temat poruszyć, bo tutaj też jest troszeczkę fajnych rzeczy, o których można by było powiedzieć, dać jakieś wskazówki czy metody.
I bardzo dobrze.
E, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to dajcie też znać w komentarzach, a myślę, że nagramy po prostu drugą część o rozciąganiu i troszeczkę spróbujemy ugryźć temat od innej strony, mając na uwadze, że to, co dzisiaj powiedzieliśmy, jest przede wszystkim kluczowe i jakby do tego, jeżeli się zastosujemy, no to, to tak naprawdę rozciągać się finalnie może nie będziemy musieli. Ale są osoby, które będą musiały tak czy inaczej to rozciąganie wplatać, żeby dojść do pewnego momentu, do wykonywania pewnych ćwiczeń. Dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału z dzwoneczkiem. Lajkujcie, zostawiajcie wszystkie reakcje, tak żeby szło to wszystko, ta nasza, ta nasza wiedza, to nasze rozkminki szły w świat.
Będziemy publikować co dwa trzy dni, więc jeżeli nie chcecie przeoczyć kolejnego nagrania właśnie o rozciąganiu, rozwijającego temat, to kolej, koniecznie dajcie suba. Dziękujemy. Dzięki, Igor.
Do zobaczenia. Igor, Tomek, kanał Wszechsprawność.
Pozdrawiam.